Orędzie Matki Bożej Królowej Pokoju z czwartego października. Drogie dzieci, jestem waszą matką i przybywam z nieba, aby poprowadzić was do mojego Syna Jezusa. Mam jeszcze szlachetne rzeczy do wykonania na rzecz sprawiedliwych. Otwórzcie swoje serca, ponieważ tylko w ten sposób możecie zrozumieć Boże plany dotyczące waszego życia. Odwagi, nie jesteście sami. Mój Pan was kocha i idzie z wami. Proszę was, abyście podtrzymali płomień swojej wiary. Ludzkość zmierza ku wielkiej duchowej przepaści. Szukajcie światła Pana i umacniajcie się w słuchaniu Ewangelii i w spożywaniu Eucharystii. Powiedzcie wszystkim, że Bóg się spieszy i że jest to czas łaski. Módlcie się za Kościół. Idziecie ku przyszłości wielkiego podziału. Cierpię z tego powodu, co was czeka. Wielu już kroczy ścieżką, z której nie ma powrotu. Dym, który wychodzi z przepaści, przesłania oczy wielu ludziom. Zło wdziera się do wnętrza Kościoła i wielu nie potrafi już odróżnić prawdy od kłamstwa. Szatan działa w ukryciu, przebrany za anioła światłości, i jego największym zwycięstwem jest to, że ludzie przestali wierzyć w jego istnienie. Wielu pasterzy zasnęło, a stado jest rozproszone. Nadchodzi czas zamętu, gdy wielu utraci wiarę, a serca staną się zimne jak kamień. Wtedy zobaczycie, jak słowa Pisma wypełniają się na waszych oczach. Dzieci moje, nie dajcie się zwieść ciszy, to jest cisza przed burzą. Ziemia zostanie wstrząśnięta, a sumienia zostaną oświetlone jak nigdy dotąd. Ci, którzy żyją w ciemności, zobaczą swoje grzechy tak, jak Bóg je widzi, i wielu upadnie z przerażenia. Ale to będzie ostatnie wezwanie miłosierdzia przed Dniem Sprawiedliwości. Dlatego błagam was, moje dzieci, nawróćcie się teraz, bo godzina łaski dobiega końca. Wkrótce wielu będzie pragnęło światła, a znajdzie tylko ciemność. Wkrótce wielu będzie szukać Boga, a ich serca nie będą już w stanie Go rozpoznać. Nie odkładajcie swojego nawrócenia na jutro, bo jutro może być już za późno. To jest orędzie, które przekazuję wam dzisiaj w imieniu Trójcy Przenajświętszej. Dziękuję wam, że pozwoliliście mi ponownie zgromadzić was tutaj. Błogosławię was w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. To orędzie Matki Bożej nie jest już delikatnym wezwaniem ani czułą prośbą. To głos matki, która widzi, jak jej dzieci zbliżają się do duchowej przepaści i woła z całej mocy, by się zatrzymały.
Kiedy Maryja mówi, ludzkość zmierza ku wielkiej duchowej przepaści, nie mówi w przenośni. To rzeczywistość, która rozgrywa się na naszych oczach. Grzech stał się normą, a świętość powodem do szyderstwa. To, co kiedyś było oczywiste, dziś jest wyśmiewane, a to, co było grzechem, dziś nazywa się prawem i wolnością. Świat odrzucił Boga, a w jego miejsce postawił człowieka, pychę i pożądanie. Maryja widzi, jak szatan rozciąga swoje królestwo ciemności nad światem, który już prawie przestał się modlić. Dym, który wychodzi z przepaści, przesłania wielu oczy. Ten dym to duchowa ślepota, która sprawia, że ludzie nie rozpoznają już dobra i zła. Zło wdziera się wszędzie, do rodzin, do serc, do kościoła. I choć wielu jeszcze tego nie widzi, proces ten trwa od dawna. Wielu pasterzy milczy, bo boi się mówić, a przez to stado jest rozproszone. I właśnie o tym mówi Maryja. Wielu pasterzy zasnęło, a stado jest rozproszone. To dramat naszych czasów. Ci, którzy powinni prowadzić, sami pogubili drogę, a wierni zostają bez światła. Ale to orędzie nie jest tylko ostrzeżeniem, to także ostatnie wezwanie. Maryja mówi jasno, to jest cisza przed burzą i ta burza już nadchodzi. To czas, w którym każdy człowiek zostanie postawiony w prawdzie o sobie. Ziemia zostanie wstrząśnięta, a sumienia zostaną oświetlone jak nigdy dotąd. To wydarzenie będzie jak ogień przechodzący przez świat. Nikt się przed nim nie ukryje. Każdy zobaczy swoje życie tak, jak widzi je Bóg. I dla wielu będzie to moment wstrząsu, bo zobaczą, że żyli bez Boga, choć myśleli, że są wierzący. Maryja nie mówi tego, by wzbudzić strach, ale by przygotować, bo przyjdzie czas, gdy łaska ustąpi miejsca sprawiedliwości. To będzie ostatnie wezwanie miłosierdzia przed Dniem Sprawiedliwości. Te słowa są potężne. To nie poetycki obraz, to realność duchowa. Godzina łaski dobiega końca, a my wciąż zajmujemy się błahostkami. Wciąż gonimy za pieniędzmi, przyjemnościami, sukcesami, zamiast klękać i prosić Boga o przebaczenie. Maryja ostrzega. Wkrótce wielu będzie pragnęło światła, a znajdzie tylko ciemność. Dlatego ten moment, teraz, dziś, jest czasem decyzji. To czas, by stanąć po stronie Boga, zanim będzie za późno.
Nie można już dłużej być letnim. Nie można udawać, że grzech to nic wielkiego. Trzeba się obudzić, oczyścić serce, wrócić do Eucharystii, do spowiedzi, do modlitwy, bo tylko tak człowiek może przetrwać to, co nadchodzi. To orędzie nie jest przesadą, to ratunek. Bóg przez Maryję daje światu ostatnie ostrzeżenie, byśmy się nawrócili, zanim przyjdzie sprawiedliwość. I choć słowa Maryi są pełne bólu, są też pełne nadziei. Mój Pan was kocha i idzie z wami. To zdanie jest jak światło w mroku. Bóg nie zostawi swoich dzieci. Nawet w najciemniejszym czasie Jego obecności będzie jak płomień, którego nic nie zagasi. Ale ten płomień trzeba w sobie podtrzymywać wiarą, modlitwą, ofiarą i odwagą. Bo kiedy świat się zachwieje, tylko ci, którzy zaufali Bogu, pozostaną silni. Maryja błaga, byśmy się nie bali, lecz walczyli. To czas duchowej wojny, a każdy, kto wybiera dobro, jest żołnierzem Boga. Trzeba walczyć modlitwą, wiernością i miłością, nawet jeśli cały świat pójdzie w przeciwnym kierunku. Bo ostateczne zwycięstwo należy do Boga. Pośród chaosu i upadku, pośród zniszczenia i bólu, pojawi się potęga Bożej chwały. I wtedy ci, którzy byli wierni, zobaczą, że wszystko, co Maryja mówiła, było prawdą. To orędzie jest jak miecz, który rozdziela prawdę od kłamstwa, światło od ciemności, wierność od zdrady. I dziś każdy musi zdecydować, po której stronie stanie, bo czas łaski naprawdę się kończy. To orędzie Matki Bożej nie jest jedynie ostrzeżeniem. To wezwanie do działania, do duchowej walki, która w tych czasach staje się koniecznością. Świat pogrążony w chaosie i ciemności potrzebuje świadków światła, ludzi, którzy nie ulegną zniechęceniu, lękowi ani obojętności. Każdy, kto wybiera dobro, staje się żołnierzem Boga, a broń, którą dzierży, to modlitwa, wiara, ofiara i miłość. To walka niewidzialna, to starcie o duszę, w którym każdy gest dobroci, każdy akt przebaczenia, każda chwila spędzona na modlitwie ma moc zmieniającą świat. Nie wolno poddawać się zwątpieniu. Nie można udawać, że grzech jest czymś błahym, ani że zło, które ogarnia serca i rodziny, nas nie dotyczy. Teraz w tym momencie każdy człowiek ma szansę stanąć po stronie Boga, oczyścić swoje serce i powrócić do Eucharystii, do spowiedzi, do codziennej modlitwy.
To jest czas decyzji. Nie ma już miejsca na letniość ani obojętność. Każdy wybór ma znaczenie. Każda chwila może zdecydować o losie duszy. Jednak choć orędzie jest poważne i pełne przestrogi, niesie również nadzieję. Bóg nie opuszcza swoich dzieci, nawet gdy świat wydaje się pogrążony w ciemności, a ludzie tracą wiarę. Jego miłość pozostaje, a obecność w naszym życiu jest jak płomień, którego nic nie zgasi, jeśli tylko będziemy go podtrzymywać wiarą, modlitwą, wiernością i odwagą. Pośród upadku, cierpienia i zamętu objawi się moc Bożej chwały, a ci, którzy pozostali wierni, ujrzą prawdę i poczują radość zwycięstwa Bożego Królestwa. Dlatego teraz jest czas, by wstać i walczyć duchowo, by nie dać się zwieść fałszywym światłom, które oferuje świat. To czas, by świadomie wybierać dobro, by trwać w modlitwie, by kochać nawet wtedy, gdy inni odwracają się od Boga, bo ostateczne zwycięstwo należy do Niego, a każdy, kto wytrwa w wierności i miłości, stanie się uczestnikiem Jego zwycięstwa. Maryja błaga, by nie bać się iść drogą prawdy i światła, bo choć czas łaski dobiega końca, jeszcze dziś każdy może wybrać Boga i znaleźć w Nim ocalenie oraz nadzieję, która nigdy nie zawodzi. Amen.